W nowym mieszkaniu mam balkon, dlatego moja sąsiadka pokazała mi ten sposób. Na początek przygotuj wysokie naczynie. Wlej litr zwykłej wody. Następnie dodaj małą łyżkę pieprzu, który działa drażniąco. Dodaj również małą łyżkę czosnku granulowanego, który ma intensywny zapach odstraszający. Na koniec dodaj jedną łyżkę mielonego cynamonu, który wzmocni efekt całej mieszanki. Całość dokładnie wymieszaj i odstaw na godzinę, aby składniki nabrały mocy. Następnie przecedź miksturę przez sitko wyłożone gazą, usuwając resztki przypraw. Przelej płyn do butelki z dozownikiem. Ale to jeszcze nie koniec. Weź starą płytę C D z odblaskową powierzchnią. Odetnij dłuższy kawałek sznurka i przewlecz go przez otwór w płycie, solidnie związując. Spryskaj balkon oraz inne miejsca, gdzie gołębie najczęściej przesiadują. Dodatkowo powieś płytę, aby odbijające się od niej światło jeszcze bardziej zniechęcało ptaki do przebywania w pobliżu. Zrób to, a pozbędziesz się gołębi raz na zawsze.